Na jakie jeszcze rzeczy przy tym przekształceniu albo przy myśleniu o przekształceniu powinniśmy zwrócić uwagę, żeby nasz widz nie odniósł wrażenia, że my, mówiąc kolokwialnie, na siłę wciskamy mu tą spółkę, ale jakie jeszcze argumenty przemawiają za tym, żeby poważnie zastanowić się nad tym rozwiązaniem? Zanim pan odpowie na to pytanie, to ja jedna rzecz przychodzi mi już do głowy, bo ja się z nią spotykam w praktyce takiej mojej pracy i rozmów z branżą. Rozdział kompetencji między sukcesorem, to znaczy właścicielem firmy, a osobą, która będzie następcą w firmie. Zakładam sytuację takiej, kiedy sukcesor jeszcze żyje, robi to świadomie i tak dalej, ale jest taki mentalny problem później z podziałem obowiązków. Bo on nie chce być odstawiony na boczny tor, a jednocześnie przecież przekazał już przynajmniej częściowo kompetencje, nie wiem, synowi, czasami bratankowi, córce. I teraz tu widzę, tak głośno, głośno myślę, takie pole również do tego, że spółka z o.o. może te sprawy uporządkować. Czy ja się mylę?
Jak najbardziej ma pan rację. I to jest świetne rozwiązanie, bo na to też zwracałem uwagę, że spółka z ograniczoną odpowiedzialnością jest rozwiązaniem, które niejako ogranicza odpowiedzialność dotychczasowego przedsiębiorcy. Pozwala mu niejako oddzielić te przedsiębiorstwo stricte od jego osoby, ale pozwala mu dalej kontynuować działalność, na przykład jako prezesowi zarządu spółki.